Witamy naprawdę bardzo gorąco. Pierwsze spotkanie Mistrzostw Świata w Polsce, Holandia-Argentyna. Spotkanie, które na pewno wszyscy czekali od, od wakacji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wtedy zapowiedziane mistrzostwa, moje Mistrzostwa Świata. No, wakacji nie były, ale teraz w zimę są te Mistrzostwa Świata. Widzimy wchodzących już piłkarzy. Piłkarze Holandii. Drużyna ta, no, w-, będzie, y, ona w naszych Mistrzostwach Świata to, to jest, to są czarownicy, a Argentyna to są po prostu bogowie piłki nożnej. Przywitają się, oklaskają, dopingują. W tym spotkaniu to będzie szok. Ja nazywam się Antoni Pierzchała i zapraszam na spotkanie, które na pewno będziemy ekscytować. Najpierw rzut z autu, patrzmy, szansa dla Argentyny, broni to bramkarz Argentyny, znaczy Holandii, przepraszam. <laughs> Przepraszam, czasami się myli. Uwaga, rzut rożny, szansa, gol! Cody Gakpo! jeden do zera dla Holandii, ależ zrobili jak czarownicy. Mu-, ostrzegałem, ostrzegałem i zobaczmy, y, szansa i gol! Argentyna jeden do jednego. To jest po prostu, to są bogowie piłki nożnej. Oni umią grać. Leo Messi trafia swojego pierwszego gola na tych, na tych mistrzostwach świata. Uwaga. Teraz będzie seria rzutów karnych. Zaczynamy od Holandii. Już piłkarz jest blisko piłki. Popatrzmy. Szansa. Gwizdek sędziego. Pewnie jeden do zera dla Holandii. Teraz możemy zobaczyć właśnie teraz, yy, za niedługo będzie informacja za to, że będą też Mistrzostwa Lig, Mistrzostwa Li-, Liga Mistrzów, y, Junior też będą, będą. Teraz, y, wracamy do Mistrzostwa Świata. Popatrzmy na stadion Al-Arabal i mamy gola. jeden do jednego dla Argentyny. Leo Messi. Teraz popatrzmy na y, tą szansę dla Holandii. Gol! Precyzyjnie, bardzo dobrze. Holandia dalej prowadzi. Teraz popatrzmy na strzał Argentyny. Di Maria. Di Maria to samo co Holendrzy w pierwszym jedenastce. dwa do dwóch po drugiej serii rzutów karnych.
Teraz patrzmy na strzał Holandii. Trzecia seria. Uwaga! Gol! Nie myli się. trzy do dwóch. Mogę tylko powiedzieć jedno, że na prawdziwych mistrzostwach świata w Katarze też taki był mecz. Teraz patrzmy, Argentyna trzy do trzech. I tam wtedy Argentyna wyszła z tego zwycięstwa, ale zobaczymy, jak to teraz, teraz w tych moich mistrzostwach świata się będzie. Uwaga! Gol, gol, gol! Argentyna! Czwarta seria rzutów karnych. A nie to... Co się stało? Uwaga, teraz szansa na gola dla Holandii. Hol, Hol, Argentyna! Pudłuje to! On to pudłuje w czternastej, czter, czwartej jedenastce. Chyba tutaj chyba autorzy się chyba pomylą. Będzie jednak cztery trzy, a nie pięć do czterech. A Holandia wygrywa to. A następny mecz to będzie Polska-Katar. Nie możemy się doczekać. No, Argentyna rozpaczy, a Holandia nie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia jutro.